Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na wtorkowym odcinku. Słuchajcie, mamy powoli resztę zdrapek i mamy polski zdrapek za sto złotych. Mamy krzyżówkę X X L, Cash Royale, Deluxe siedem, Mega Pensję, Crystal Cash, Money Mega, wielką czarną dziurę, szmaragdowe dolary i Fortuna siedem. Do tego znalazłem jeszcze dwie zdrapki, jedną szwajcarską, drugą niemiecką. Znaczy niemieckich nie, się nie będziemy drapać, bo mam mało czasu. I mamy bingo szwajcarskie. Sprawdźmy, co jest w X-Cash. Wygrywa jedenaście, dwadzieścia jeden i dwanaście, dziewięć, sześć, cztery i dwa, dwadzieścia pięć, szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i dziewiętnaście. Tutaj niestety jest pusto. To bierzemy się, słuchajcie, za Bingo X L. Tu są dwie gry, dwie strony. Zaraz wszystko oblecimy i zobaczymy, czy coś wpadnie. Pierwsze mamy osiemdziesiąt cztery. Kolejne jest pięćdziesiąt dziewięć. Mamy jedno. jedenaście. pięćdziesiąt. dwadzieścia trzy. Następne mamy dziewiętnaście. A patrzcie, dziewiętnastki nie ma. osiemdziesiąt siedem, jedno, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sześć, dziewiąteczka, jest i jedna dziewiątka, to może tutaj zdrapiemy, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, trzydzieści pięć, dalej mamy osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem, kolejny jest dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, Czwóreczka. Jest i czwóreczka. dwadzieścia jeden. Mamy na górze dziesięć. Potem jest dwadzieścia siedem. dwadzieścia dwa. Nie ma dwudziestu dwóch. czterdzieści dziewięć. siedemdziesiąt osiem. czterdzieści. trzy. Trójki nie ma. czterdzieści siedem. siedemdziesiąt cztery. siedemnaście. Mamy jedną siedemnastkę. czterdzieści pięć. osiem, dwa razy. Kolejny jest czterdzieści sześć. czterdzieści sześć mamy tutaj jedno. osiemdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dwa. dwadzieścia cztery. sześćdziesiąt. Dwa razy. czterdzieści trzy. Jest i czterdzieści trzy. Następnie mamy osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć mamy jedno, jedyneczka, sześćdziesiąt siedem, dalej jest trzydzieści osiem, a trzydziestu ośmiu, patrzcie, nie ma. Kolejna liczba to dziewięćdziesiąt, też nie mamy. Ej, Miśka! osiemnaście, dwa razy. I ostatni jest osiemdziesiąt trzy, który mamy tylko raz. No niestety, tu jest pusto. Przechodzimy do kolejnej gry. sześćdziesiąt dziewięć.
Kolejna liczba to siedemdziesiąt. Dalej mamy dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Czyżby więcej nie było? Tylko czyżby w ogóle nie było dwadzieścia jeden? A tu jest jedno. Następnie mamy pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. Kolejny jest sześć. sześćdziesiąt cztery. Dalej mamy sześćdziesiąt sześć. czterdzieści cztery. czterdzieści cztery. Tutaj mamy pierwsze. Tu jest drugie. Dobra, kolejna liczba. siedemdziesiąt jeden. czterdzieści trzy. czterdzieści trzy. Następnie mamy dziesięć. dwadzieścia. szesnaście. trzydzieści.
czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć. Nie, a tu mamy jedno. Tu jest drugie. siedemdziesiąt cztery. Jakby czternaście wpadł, mamy cztery T, to tu jest wygrana. siedemdziesiąt cztery, tutaj nie ma, tutaj też nie ma. dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem. Tutaj mamy trzydzieści siedem, tu jest następne. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, tutaj nie ma. czterdzieści jeden, tutaj nie mamy. Tutaj też nie, tu jest jedno. Siódemeczka. Przedostatnie mamy pięćdziesiąt jeden. I ostatnia liczba to pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery. No i tutaj nie ma, nie? Nie ma nic jak zwykle. pięćdziesiąt cztery. Szkoda. Nie ułożyło nam się nic. Dobra. Kij tym zdrapką w oko. Fortuna siedem o numerze siedemnastym. Gwiazda, arbuz, podkowa, słońce, palma, perła, diamenty, klips, zegar, wiśnie, kawa. O, jest portfel, jest wygrana, brawo, balsam, kwiat, awokado, biedronka, korona, karta, cytryna i piłka.
Portfel nam daje, patrzcie, pięćdziesiąt złotych. Ho, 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 to połowę już mamy tutaj wsadzoną. Łyk kawy. E, szmaragdowe dolary o numerze osiemnastym. Korona, tęcza, banan, karo, klucz, jabłko, melon, dzwon, ananas, kwiat, awokado, śliwka, wiśnie, garniec, winogrono, cytryna, pik, muszla, kier i biedronka. Szmaragdowe dolary puste. Wielka czarna perła o numerze dziewiętnastym. Klucz, bransoletka, szpilki, słońce, róża, prezent, kwiat, narty, cytryna, ananas, winogrono, tulipan, zegar, naszyjnik, trofeum, wiśnie, biedronka, korona, gwiazda i perfumy. Money Maker i lecimy tutaj z wygranymi. Wygrywa dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt siedem. trzydzieści dwa, czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden, nie ma trzydziestek, dwadzieścia trzy, szesnaście, trzydzieści sześć, siedemnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, osiemnaście, jedenaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, trzynaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia cztery. Niestety, tutaj również pusto. Teraz mamy tutaj Deluxe siedem o numerze dziewiętnastym.
Drapiemy trzy, cztery, dziewięć, dwa, jeden, sześć, jeden, trzy, cztery, sześć, pięć, dwa, jeden, cztery, dziewięć, pięć, osiem, dwa, osiem i sześć. Siódemka pusta. Crystal Cash o numerze szesnastym. To to trzeba się nadrapać. Wygrywa sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć i osiem. Piąteczka z boku. trzydzieści dziewięć, osiemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzy, siedem, trzydzieści cztery, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwa. Słuchajcie, ja myślałem, że tu się posypią wygrane. I niestety zdrapka pusta. Cash Royal o numerze dwudziestym pierwszym. Wygrywa czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden, dziewiętnaście i czterdzieści siedem. Ojej, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, nie ma w ogóle trzydziestek, jedenaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt trzy i osiemnaście. Tu jest również pusto. Jak na razie tylko Fortuna wygrała. Chyba na Fortunie się zakończy nasza przygoda z dzisiejszymi wygranymi. Mega pensja o numerze również dwudziestym pierwszym. Wygrywa czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści osiem. Mega pensja czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, piętnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści pięć, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jedenaście, dziewięć, dziewiętnaście, czterdzieści siedem i ostatni mamy dwadzieścia pięć. Mega pensja pożegnała się, słuchajcie, pustością. Krzyżówka X L o numerze osiemnastym. Pierwszy mamy M i mamy rum, wydma. Ok, tutaj mamy mit, mistyka, imiona. Tu jest Mim, Maciej, Emil. No co to za jakieś tam, co to za jakieś płacze? Kolejny z W, mamy staw, niewolnik, wilga, kiwi. Tu jest Golczewo, celownik, Grunwald, Norwid, Brew, a jeszcze mamy Wrzos. A prawo, widzicie? No tu patrzę na lewo, na prawo. Brakuje wyrazu. E, nadwozie, niewolnik, Iberia, Lej, Safe, Hiperbola, Lukrecja, Mechanika, Celownik, Maciej, Emil, akcent bonusowy, N, Niewolnik, Nadwozie, Granit, Unia, Schron i akcent, Hutnik, imiona, Mechanika, Janina. Tutaj mamy Bon i Grunwald, B, Iberia. Tutaj mamy Ibis, Bon i Burak. K, Kiwi, Niewolnik, akcent, Mistyka, Rok, Lukrecja, Kakao, Burak, Kajdany, Burak w kajdanach. No czemu nie? G, Wilga, Granit, Golczewo, Iga, Grunwald, L, Otylia, Atlas, Ortalion, Wilga. Kiedyś to były ortaliony modne, nie? To były czasy. Taki mieć ortalion. Lira, Lukrecja, Lej, Golczewo, Celownik, Emil, Grunwald. Wszystko. Tak mi się wydaje, to idziemy z powrotem po kolejną literkę. D. Udo, Wydma, Nadwozie, Lidia, Sad, Norwid, Ada, Kajdany, U. Udo, Lupa, Unia, Hutnik, Puch, Lukrecja, Burak, Grunwald i U mamy zdrapane, Z jak pusta zdrapka, Oaza, Nadwozie. Tutaj mamy Golczewo, Wrzos, Azot, J. No teraz się nam lej tu ułoży, tylko i wyłącznie. No, ile jest? Tu jeszcze jest Lukrecja, Janina, w kajdanach, T. Otylia, Ortalion, Adapter, Atlas, Lato, Mistyka, akcent bonusowy, Azot. Przechodzimy dalej. Oj, C, Cis, ale może będzie akcent bonusowy, patrzcie. Tutaj C więcej nie mamy, tu jest schron, Puch, Lukrecja. No, aby mogło się w sumie pokazać, bo tutaj w sumie by się dużo nie ułożyło z A. Ada może tutaj. Hmm. No. Hej! Tak się tłuci, tłuczecie się? Tłucicie. S. Staw. Nos. Halo. Atlas. Tutaj mamy schron. Mistyka. Sad. Czy będzie A? H. Po co te H? A. Puch. Schron.
Mechanika. Przedostatnie. O, o, patrzcie, tu się dwa na raz ułożyły. Hmm. Otylia, oaza, no teraz A już nie będzie. Niewolnik, Ortalion, schron, lato. Tu się tworzy Golczewo, drugi wyraz, hiperbola i rok. Jeszcze mamy idiom. Tu się tworzy oko, mamy wrzos, Norwid. A tworzy się bon, drugi wyraz, celownik i ostatni mamy Y. Otylia, wydma, mistyka. Tutaj jeszcze mamy safe niezdrapany. Kajdany. No i w kajdanach poprowadzili Janinę. Co w bonusie siedemdziesiąt. No niestety, nie tym razem. Słuchajcie, ja zamówiłem więcej krzyżówek i więcej ekstralinii. Zamówiłem więcej Paraiso, Paradiso. No i co? Fajnie, że przynajmniej w tym tutaj cudzie wpadło pięćdziesiąt złotych, to przynajmniej będzie na wymianę. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam Was na kolejne dwa krótkie odcinki. Wydaje mi się, że w piątek odcinku nie będzie, bo mi nie starczy już zdrapek, to się będziemy, jeżeli zdrapki dojdą na sobotę, to się widzimy w sobotę. Znaczy widzimy się jeszcze jutro, pojutrze, ale będą takie krótkie odcinki. Na każdym mam przygotowaną jedną krzyżówkę, to trzymajcie kciuki. Życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!